Jeśli marzysz o lepszym zdrowiu, szczupłej sylwetce i pełni energii, to mam dla Ciebie parę słów. Jestem trenerem osobistym specjalizującym się w redukcji otyłości i wycofywaniu chorób metabolicznych. Stworzyłem program, który nie tylko odchudza, ale zmienia styl życia na zdrowszy. Program dla osób zmagających się z nadwagą, cukrzycą czy insulinopornością. Program dla tych, którzy chcą się czuć lekko i dobrze w swoim ciele. Dla osób gotowych na zmianę, z moim pełnym wsparciem na każdym kroku. Co oferuję? Indywidualne plany żywieniowe i treningowe. Będę monitorował Twoje postępy. Będziemy zawsze wiedzieć, że idziesz w dobrym kierunku. Udzielę Ci motywacji i pełnego wsparcia. Nie będziesz czuł się z tym sam. Szukam osób, które chcą działać i widzieć efekty i mają dość nieudanych prób odchudzania. Napisz do mnie na Messenger. Do lata jeszcze zdążysz ze znakomitą formą.